Wreszcie udało się Madzie wyciągnąć z domu.
Znów.
Znów? Znowu?
Znowu.
No. To jest święto, naprawdę. Więc docencie to, <laughs> że Madzia się ruszyła.
Nie, to jest po prostu się trzeba ze mną umówić. Marek też się musi ze mną umówić, żeby gdzieś wyjść, bo ja nie mogę sobie tak zrobić wolnego.
Mhm. Ale to... No ja wiem, że nie możesz, ale to jest rzadkość, naprawdę rzadkość, więc zabieramy was dlatego razem ze sobą. Także jedziemy.
Jest przepiękne, mogłabym w nim mieszkać.
Mega, nie?
No, drewno i kamienie. Piękne jest.
Szok, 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 szok. Pięknie to jest zrobione. Szok. Ale chałupa. Nie no, rewelacja. Tak więc jesteśmy przy Bukowej Chacie. Tu jest stok Rymarz. Wszystko nieczynne, bo śniegu nie ma już, ale od jutra będzie. A tam na górze jest schronisko Zygmuntówka, które przetrwało wojnę i w ogóle ono jest z 1920 czy 18. Czy gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Także musimy dojść do schroniska, a od schroniska szlakiem jeszcze wyżej tam na samą górę idziemy na wieżę widokową na Kalenicę. Nigdy tam nie byliśmy, więc idziemy obczaić, ale jest ślisko. Idź bokiem, Magda, tu. Poszłaś na sam środek. <laughs> Na bok, na bok, ale jest... Ty może raczki wziąć?
Nie wziąłeś?
Jest, są w samochodzie.
A tam będą potrzebne już dalej?
Ja nie wiem. To szybka kawka, bo całkiem zapomniałem. Już poszliśmy sobie i wróciliśmy. No bo zapomniałem o śniadaniu jako kimkolwiek. Dobra, woda się zagrzeje. Taka na szybko. Rozpuszczalna, bo nie ma czasu. A, gorące. Cholera.
No, szybciutko. Nie spodziewałam się. Nawet ciastko upiekłeś.
Proszę. No.
Prosto z pieca.
Trzeba coś zjeść kalorycznego, słodkiego. Chociaż nie, staramy się nie jeść. Jestem pod wrażeniem tego miejsca. Jeszcze tak pięknego domu nie widziałem. Drugie podejście. Założyliśmy sobie raczki, bo raczej do schroniska byśmy nie doszli. No i wypiliśmy kawkę i ciastko nie zjedli my. Idziemy. Ale widoki stąd mega, nie? No kawałek żeśmy przeszli. Nie, niedaleko, ale szkoda, że tak pizga. Ale pięknie jest.
No, trudno.
Idziemy, idziemy. Do schroniska najwyżej później zajrzymy, co? I będziemy wracać. No i jesteśmy przy schronisku. Pogodę dzisiaj mamy piękną. Od jutra śnieg. Zimno. Fajne miejsce. I bardzo, bardzo stare schronisko.
Ha. I teraz dalej, na górę. Madzia już pognała, a jednak źle poszliśmy, bo nie zauważyłem, że tam się idzie na Wielką Sowę, a tam byliśmy ostatnio. A na Kalenicę w lewo, a nie w prawo. Pokazuje 3/4 godziny. 3/4 godziny? To ile to jest? <laughs>
Ja już zaliczyłam wycieczkę, widzisz, wracam.
Aha, ty już wracasz?
Ja już wracam.
No dobra. Także się walnąłem, wiesz?
Co?
No tu się idzie. Tędy, tu, chodź. Tu.
Gdzie bym zaszła?
No widzisz, tu na drzewie jest narysowany ten szlak. Ale cudne widoki tu są. Naprawdę rewelacja. Szczerze polecamy już na ten moment. Tam na samym dole stoi nasz autek. Nie wiem, czy będzie mnie słychać i widać. Autek? Widać autek. No dobra, to idziemy. Tu wzdłuż płotu i do góry. Takie stare schronisko jeszcze się utrzymało. I mówię, jeszcze przedwojenne jest. Ale widoki cudo, cudo. Dobra, idziemy, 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 bo ja dużo gadam. Taka ciekawostka. Mam taki kij do Insta360, do kamerki X2, bo ja mam tą starą, nie mam trójki ani czwórki. I dobrze się spisuje. Kijek jest od razu z powerbankiem. W sobie ma, w tej rurce, jakąś tam baterię. No mniejsza z tym. Można nim sterować od razu kamerą, nagrywać, włączać i w ogóle. Chodzi o to, że ten kabelek się tu podpina i do kamery. Ja ten kabelek zgubiłem, także od 2 lat nie używałem kamery, dlatego że, znaczy można było używać, ale chodzi mi o ten, nie? I wyczaiłem, znaczy kupiłem już 3 inne kabelki USB-C. I każdy inny nie działał, niby OTG, niby coś tam, nie da się. Zadzwoniłem do Insta300, znaczy napisałem do Insta360, czemu żaden kabelek nie działa i co mam z tym fantem zrobić? Gdzie? Gdzie jest szlak? Tam? No co ty, tędy? Coś, Magda, źle idziesz. No to jak? Aha, tak. No to dziwnie. No dobra. No i napisali mi, że mogą mi wysłać taki kabelek za drobną opłatą z przesyłką 57 zł, bo żaden inny kabelek nie pasuje, bo te mają specjalne styki. Także mam 3 kabelki, które kupiłem, ale można sobie wsadzić. Taka ciekawostka. Idziemy dalej, a są oznaczone dalej szlaki. Jak dobrze, że ubraliśmy raki. Śnieg taki zbity, nawet powiedziałbym, że lód. W samych butach by się ciężko szło. Także mamy niecałą godzinę do góry. Na wieżę, na Kalenicę. Tam w ostatnim filmie z tej polany startowałem dronem i leciałem w tą stronę. I tam jest droga do góry na Wielką Sowę. Także tak to wygląda. Jesteśmy na szczycie tego wyciągu, który jest nieczynny. Ale widoki są rewelacyjne. Szok.
No pięknie, pięknie jest. No szkoda, że nie ma przejrzystości, ale i tak jest fajnie. Cieszymy się tym dniem, bo mówię, od jutra śnieg, zima wraca. No i dochodzimy do jakiejś wiaty. Widać, że to nowe. Tak jak na Wielką Sowę, nie? Też tam taka wiata była. Takie miejsce widać na ognicho. Do posiedzenia sobie.
Fajnie to jest, bo jak idziesz większą grupą, to sobie odpocząć albo z dziećmi.
No i wielki plus dla lasów państwowych, polskich lasów za takie miejsca.
A ja... To chyba nie lasy państwowe fundują, tylko PTTK.
Lasy. Albo PTTK.
To już jest inna instytucja.
Ale naprawdę no wielki, wielki plus. Ale lasy też udostępniły teraz miejsca parkingowe w takich jakby na obrzeżach lasów.
Ono miało coś być.
No i są mapy do tego i też fajnie można sobie do biwakowania. Znaczy to nie tak, że tam sobie siedzisz kamperem przez tydzień, ale przyjeżdżasz sobie powiedzmy na jeden dzionek czy tam na nockę, nie? Także fajne miejsce. No i wielki plus dla lasów, PTTK za to i wielki minus za wycinanie lasów na grandę. No ale to już poruszaliśmy nieraz ten temat i niektórzy się tam wymądrzali, że tak trzeba i w ogóle. Ty, nawet kot tu leży jakiś. <laughs> Ktoś zostawił. Chyba zapomniał. Ale jazda. <laughs> Fajne są te wiaty, naprawdę. Co? No, tutaj na przykład jest papier toaletowy, patrz, świeczka, jakaś coś tam. Fajnie, tu też coś jest, aha, rozpałka.
Skarbonka nawet.
No, fajnie, fajnie.
A czekaj, wiesz?
Co? Co tam masz?
Zawiera zapałki, czas palenia.
No i super, fajnie, że ludzie myślą i zostawiają. Kurde, jakbym wiedział, to też bym przywiózł coś tutaj, przyniósł.
No.
Nie wiedziałem. Koc może niezbyt czysty, ale lepiej mieć taki i przykryć się takim, niż niczym i zamarznąć.
No.
No mega. Idziemy dalej. Rymarz, Przełęcz Jugowska. No i miałem rację, że to jednak Nadleśnictwo Jugów, wiata turystyczna Zimna Polana. Fajnie, brawo. Wielkie brawo. Stacja pierwsza. Madzio powoli odpada.
Tak, to jest jak człowiek ciągle siedzi na dy.
No i nie ma kondychy.
No.
Kompletnie. Dlatego też po to chodzimy, żeby trochę organizm ruszyć przed latem, przed wakacjami, bo nie mamy w ogóle kondycji. Tam też jacyś ludzie idą. Ale fajnie, bo jest czwartek, a nie weekend, więc mało ludzi. Widzieliśmy jedną starszą parę starszych państwa i teraz małżeństwo z dwójką dzieci. Także za dużo nie ma. Bo jak żeśmy szli na Wielką Sowę, to ludzi było mnóstwo, bo to był weekend i każdemu cześć, dzień dobry, cześć, dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Wielką Sowę?
Jej, już mnie gęba bolała. Bardziej jak nogi. O, idą chyba ci państwo też. Słychać już ich w tle. Jeszcze kawałek drogi. Jakiś szczyt. Szczyt Słoneczna. 949 metrów. Idziemy dalej. Gdzie to Madzio? Poszło gdzieś już.
Madzio, zaczekaj. Gdzie ty leziesz? Sama, tu wilki są. Nie wiem czy... Nie, nie mówiłem. Ostatnio ktoś tu szedł na wieżę, na Kalenicę i robił zdjęcia wilków. Takie ładne jak nasz ten, malamut, nie? Ja wiem, tego nie lubiałaś, no ale ładne wilki. I natrafiliśmy na jakieś skałki. Magda, musimy pojechać na te skałki, co ci ostatnio pokazywałem w Czechach. Jak to się? Ostasz. Ostasz? Ostaś. Tam musimy pojechać. Tam też jest mega. Ale nie ma kiedy. Ale fajne skałki. No i dochodzimy. Mamy wieżę. Nie wierzę, że mamy tą wieżę. W końcu. Mieliśmy być tutaj w tamtym roku, ale nie było okazji. Także jesteśmy teraz. Wreszcie. Bardzo mnie to cieszy. Myśleliśmy, że nikogo nie będzie, a jednak ludzi jest. Wieża była w 2020 remontowana i potem oddana do użytku na nowo. Także można ją znowu zwiedzać. Fajne miejsce. Zeszli, więc cała wieża dla nas.
No nie?
<laughs> Taki warto było poczekać.
Warto było poczekać.
Każdy sobie już idzie. My polataliśmy troszkę. To zaraz wam pokażemy, jak to wyszło z drona. Ale widok jest mega. Nie no, naprawdę rewelacja. Kurde, Dzierżoniów, Pieszyce, Świdnica, wszystko tam widać. Szok, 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 szok. O, tutaj fajnie. Wrocław, Bielawa, Piława. Pozdrawiamy wszystkich. Dzierżoniów, Pieszyce. Wszystko widać. Patrz, Wrocław nawet tam widać. Kurna. Ale pizga nieźle. Ale super widoki. Rewelacja. Wielka Sowa. Tutaj masz wszystko fajnie opisane. Mała Sowa, Chełmiec, Wielka Sowa na wprost. Wszystko żeśmy tam już byli, widzieli. Nie no, jest mega. Ciekawe, czy mnie będzie słychać.
Ale patrz, ile tu jest pagórków, tak malutkie, takie kupeczki.
No, tutaj też fajnie opisane jest. O, a to już jest Wielka Destna, to już ten. Czechy są, patrz. Góry Orlickie, Orlica. Na Orlicy nie byliśmy. Jagodna też nie byliśmy. Śnieżnik byliśmy. Patrz ile tutaj, o, Bożanowski Spiczak, tu byliśmy. W Czechach. O, tu jest ten Ostaś, na który musimy pojechać. O, Włodzicka Góra, też chcę tam być.
Liniec widać.
Nie, no naprawdę, zobaczcie, pięknie jest. Po prostu dam na większy ten. Rewelacja. Tylko nie ma przejrzystości, nie? Ojejku, jeszcze wieje mocno. Przepraszam.
Ale jest super. A tam, zobaczcie, tam w tle widać Śnieżkę. Patrzcie. Mega. I co?
Fajnie.
Fajnie?
Chociaż przez to, że jest tak zarośnięte, to mniej widać, ale widok no na górze jest super. Ale z tego dolnego tarasu nic nie widać.
No nic, nic. Mogłaby być jeszcze wyższa, nie?
No na tej górze Kłodzkiej, pamiętasz, jaka była wysoka góra, ale to aż jak się wchodziło, to bujało, a Jezu, jak się bałam.
Ta, to się człowiek bujało, no.
Tu się boję, a tam to w ogóle.
Wieża Kłodzka tam przy Kłodzku, nie na tej górze, nie pamiętam jaka to góra. No ale mniejsza z tym, schodzimy.
To chyba Góra Kłodzka się nazywa.
Chyba tak. Schodzimy, bo wieje.
You can go on endlessly, diving deep beneath my skin, moving slow, no need to rush. Feeling me makes you alive. Oh Maria, my Namaha. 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 Oh Maria, my Namaha.
No i wracamy sobie. Już jesteśmy blisko schroniska. A tam w oddali, nie wiem czy będzie widać, ale chyba widać. No tam widać. Wielka Sowa. Także Śnieżkę żeśmy dzisiaj zaliczyli, Wielką Sowę. Z daleka co prawda, ale widać.
Ale ogólnie to zaliczyliśmy i Śnieżkę, i Wielką Sowę.
Ale słaba ostrość, masakra w tym Samsungu jest. Ech. No i wróciliśmy do schroniska. I co, idziemy na herbatkę, nie?
Na coś.
Na coś. Tak, żeby nie było, że sobie przechodzimy obojętnie bokiem. Tu ludzie chcą zarobić. Więc kupimy herbatę na 4 osoby. Jedną. <laughs> Idziemy na herbatkę. Co prawda w Caddy mamy wszystko, ale idziemy. Ciepło? Mówiliśmy sobie po dwie herbatki symbolicznie. Z takim widokiem herbatka. A tak tutaj w środku jest. Pierwszy raz tu jesteśmy. Naprawdę ładnie. I szczerze polecamy. Schronisko Zygmuntówka, bardzo stare. Ale no klimat jest. Bardzo mi się podoba. Bardzo ładnie to wygląda. Malutka cukiernica. Co prawda my nie słodzimy, no ale... Znaczy my miodem słodzimy, nie? Nie, że nie słodzimy w ogóle. No to smacznego. A zaraz ci zrobię grillka. Kurde, tu pod słońce się nie da.
Nie był.
Uczymy nowego youtubera, jak obsługiwać <laughs> YouTube Studio.
Dobra. I teraz tak, to może cofnę się jeszcze raz, żeby było wiadomo. Tylko naciskać.
No i żegnamy się ze schroniskiem. Fajne miejsce. Takie na ogniseczko z takim widokiem. No rewelacja. Można sobie przyjść, pewnie zrobić, ale pewnie trzeba zapytać. Super. No i spadamy do autka. Madzio pewnie głodne?
Głodna.
Głodny.
Głodne.
Mówiłam, że głodny. Także idziemy zrobić sobie ogniseczko przy naszym mini kamperku. I tutaj Madzia. Nie? Czy nie? No tu jest łatwiej. Chodź tędy. Także będzie znowu kiełbacha. Bardzo miło spędziliśmy czas z panem w schronisku. Pan tam pracuje. Pozdrawiamy serdecznie. Subnęliśmy się nawzajem.
Nawet nie wiem, jak miał na imię.
O właśnie, nie wiem, jak pan ma na imię.
No?
No bo to tak jest, jak się gada, nie? Gada się gada o życiu, o dupie Marynie, a potem No miło było poznać. Tak więc żegnamy się ze schroniskiem i z tą bukową chatą piękną, zajefajną. Słoneczko nam wyszło, czyli w kamperze ciepło. Chyba nawet Webasta nie będę musiał włączać. No, ale sobie zrobimy szybkiego grillko ognisko. Chwila, moment i ognisko już się jara. Zaraz kiełbachy, obiadek, a potem zobaczymy. Dzisiaj mamy taki dzień. Prawda, Madziu? Halo? Halo?
Prawda.
Prawda.
Wszystko, co mówi, to jest prawda. Marek nigdy nie kłamie.
Ostatnio miałem problem tutaj, że mi kawy się wywracają. Zrobiłem sobie takie coś. Kupiłem w Akrzynie do prysznica taką tą, docięłem. I wtedy śmiało można na tym wszystko stać. To jest z przystawkami od razu. Tylko na razie musi się jeszcze, jest za zimno, ale musi się rozprostować. Robimy.
Wycieczka zaliczona.
No.
Niedługo będzie zachód słońca, więc zdążyliśmy przed ciemnością, zjedliśmy. Co prawda jedziemy do domu, więc mogliśmy zjeść w domu, ale na świeżym powietrzu to wszystko lepiej smakuje.
Tak, tylko że inaczej.
Na świeżym powietrzu nawet sucha bułka smakuje super.
Inaczej. Ojej, a czekolada jak smakuje.
<laughs> Tak?
Nie wiem czemu, no czekolada zawsze smakuje lepiej na dworze.
Po prostu na dworze jest inaczej.
No.
No.
Zeszło nam trochę, bo tak o, w schronisku pan nas zaczepił, gadał, bajerzył z nami, pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie.
Nie wiemy, jak mamy na imię.
Później pana Tomka tu poznaliśmy takiego, co wynajęli tutaj przy Bukowej chacie, chałupę. Gadaliśmy nie wiem ile.
No, z pół godziny na pewno.
Z nami każdy chce gadać, nie wiem dlaczego tak jest.
Z tobą znaczy?
No ze mną, no ja tak mam.
Marek jest taki bardzo kontaktowy człowiek, bo ja to nie.
Ja jestem gaduła, nie?
No, więc zleciało. Prawie zaraz będzie zachód słońca. Zdążymy wrócić, jeszcze trochę popracować.
Tak, no bo będzie godzina 4:30, no spoko.
<laughs> I ten, także zaliczyliśmy sobie wycieczkę.
No, także zostawcie suba, lajka, tego i w ogóle, nie?
No. Mamy nadzieję, że się podobało. Nasze okolice są bardzo fajne, nawet jeśli to jest tylko las i wieża. To po prostu dla ludzi, którzy lubią zwiedzać i chodzić, to tutaj jest mnóstwo.
To są naprawdę...
To by można było po prostu chodzić i chodzić.
No.
A my wykorzystujemy wolne chwile.
Także do następnego.